Witam na kanale Władek-4. Dzisiaj sobie omówimy wzmacniacz operacyjny. W wzmacniaczu operacyjnym mamy dwa wejścia. Jedno wejście nieodwracające i jedno wejście odwracające. Oraz napięcie zasilania. Wzmacniacze operacyjne są na przykład w takich scalakach. A tutaj mamy na przykład obudowę DIP8. By odróżnić, gdzie nasz scalak ma pierwsze wyprowadzenie i ostatnie, to mamy tutaj takiego jakby klipsa, takie wgłębienie. I odwrotnie do ruchu wskazówek zegara sobie liczymy, czyli tu jest, przepraszam, pierwsze wyprowadzenie, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme, ósme. Tak jak tu na rysunku. Wzmacniacze operacyjne używamy zawsze, realizując pętlę sprzężenia zwrotnego, czyli zawrócimy sygnał z wyjścia na wejście. Dla wzmacniaczy operacyjnych sprzężeniem zwrotnym obowiązują zasady. Wzmacniacz operacyjny będzie starał się, żeby napięcie na in plus było takie same jak na in minus. In to jest po prostu wejście, out to jest wyjście. Czyli wzmacniacz operacyjny zrobi co może, by na wejściu in plus oraz na wejściu in minus było takie samo napięcie. Wzmacniacz operacyjny może też buforować, ale zajmiemy się tymi bardziej ważnymi oraz bardziej używalnymi po prostu funkcjami takiego wzmacniacza. Zajmiemy się teraz połączeniem nieodwracającym. W takim połączeniu wzmacniacza nieodwracającego wzmacniacz dąży, by te dwa wejścia były takie same. W tym połączeniu stosujemy dzielnik napięcia na rezystorach. By obliczyć, jakie napięcie będzie w tym punkcie, zastosujemy wzór. Napięcie wejściowe, przepraszam, napięcie wyjściowe równa się napięcie wejściowe razy 1 plus R1 przez R2. R1 i R2 to są nasze rezystory. Czyli jeśli na rezystorze R1 i R2 opór będzie równy 0, to dostaniemy normalne napięcie, ale gdy na rezystorze pierwszym oraz drugim będzie większy opór niż 0, to dostaniemy wzmocnione napięcie na wyjściu. Powiedzmy, że nasz rezystor pierwszy to jest 1 kOhm, a rezystor drugi to jest 2 kOhm. I zasilimy nasz wzmacniacz operacyjny 3,3 V. Według naszego wzoru wzmocnienie wynosi 1,5 V. Ograniczenia tego układu są takie, że wzmocnienie napięcia musi się mieścić w zakresie zasilania. Do naszego eksperymentu użyjmy sobie scalaka TL082CN. Jak widzicie, ten scalak ma w sobie dwa wzmacniacze operacyjne. Użyjemy sobie do naszego układu jeden z nich.
Ustawiam 3,3 V. Włączamy prąd, bierzemy miernik w dłoń i ruszamy z pomiarami. I nam ładnie wychodzi 9,43 V. Wynik był troszeczkę inny, bo to niedoskonałość miernika nam tu przeważa troszeczkę. Liczę, że pomogłem. Widzimy się wkrótce.